Urząd Dzielnicy Targówek we współpracy z Policją, Strażą Miejską, Zarządem Cmentarza Bródnowskiego oraz Zarządem Dróg Miejskich zorganizował spotkanie, na którym omówiono najważniejsze zagadnienia związane z organizacją ruchu w Dniu Wszystkich Świętych w rejonie Cmentarza Bródnowskiego. Jak co roku w rejonie cmentarza wprowadzone zostaną ograniczenia w ruchu kołowym dla osób indywidualnych. Na cmentarz najlepiej będzie się dostać komunikacją miejską.
Głównym elementem jest zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim tym, którzy przyjadą na cmentarz, żeby spokojnie sobie przyszli i spokojnie sobie wrócili. Ważny jest tutaj też jakby z mojej strony taki apel do tych, którzy będą przemieszczali się własnymi pojazdami, żeby pozostawać w miejscach, które w miarę możliwości są wyznaczone, żeby nie utrudniać przede wszystkim, nie powodować zagrożenia ruchu. Będziemy też zwracali uwagę na osoby, które będą próbowały prowadzić handel, który będzie też w jakiś sposób czy zawężał przejścia, czy utrudniał, czy powodował jakieś zagrożenia.
1 i 30 będą wyłączone z ruchu ulice przyległe do cmentarza Wincentego, Odrowąża i Matki Teresy z Kalkuty. Także tutaj prośba o kierowców o wcześniejsze też zapoznanie się z możliwościami objazdów tego rejonu, mieszkańców też o wyrozumiałość.
Jeśli chodzi o bramy, furtki, o otwarcie cmentarza, wiadomo, że to jest bardzo ważny czas dla wszystkich wierzących, bo chcą przyjść pomodlić się, upamiętnić zmarłych. Dlatego jeżeli będzie takowa konieczność, to wszystkie furtki przez całą dobę będą otwarte.
Jak co roku Urząd Dzielnicy Targówek organizuje spotkanie dotyczące 1 listopada. Zależy nam przede wszystkim na sprawnej organizacji przemieszczania się mieszkańców, tak naszej dzielnicy, jak też mieszkańców Warszawy. Miejsca parkingowe, handel, a także bezpieczeństwo to kluczowe w tych dniach zadania, które chcielibyśmy, żeby były spełnione i żeby nasi mieszkańcy byli w stanie przemieszczać się tak do swoich domów, jak też na groby swoich bliskich.